Siemano widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Arcania. Yy, dzisiaj udamy się tam, gdzie zrobimy to, co będzie trzeba. Yy, tam, gdzie będzie trzeba, czyli udajemy się z automatu. Ła! Udajemy się do, Les, do chaty Lestera, która była zdewastowana. My o tym wiemy, natomiast nie wszyscy o tym wiedzą, ponieważ przeeksplorowaliśmy to już. <clears throat> I dzisiaj będzie odcinek bez kamerki, z tego powodu, że muszę się rozglądać e, za psem. Tak, więc przez kilka najbliższych odcinków i prawdopodobnie najbliższe streamy w sobotę oraz w niedzielę, na które was serdecznie zapraszam, będą odcinkami i streamami bez kamerki, chociaż, chociaż może na streamie akurat kamerka będzie, więc zobaczymy. Tak czy siak, e, widzowie, jak coś to nie mój pies, od razu zaznaczam, zajmuję się psem mojej mamy. Jest trochę upierdliwy. <laughs> Stary dziad. Ale rozkoszny jest. Rozkoszny. No dobra, jesteśmy już pod chatą. Czy tutaj coś nowego się stanie? Pewnie Lester tu przyjdzie, prawda? Albo i nie ma Lester.
Co tu robisz?
Szukam Lestera. Gdzie on jest?
Dobre pytanie. Mieliśmy się spotkać i powspominać dawne czasy. Martwi mnie to. Spóźnia się. Bardzo się spóźnia.
To miejsce wygląda jak pobojowisko.
Tak. Choć Lester nigdy przesadnie nie dbał o porządek, rzeczywiście wygląda to bardzo źle. Możliwe, że został porwany.
Albo zamordowany.
Zamordowany?
Tak, jak Ikarius.
Ikarius jest martwy?
Tak martwy, jak każdy człowiek z nożem wbitym w pierś.
Po co ktoś miałby zabijać Ikariusa? I Lestera?
Sądzę, że ma to związek z pradawną świątynią, na temat której szukali informacji w archiwum zamku Srebrowód.
Ale czemu ktoś miałby mordować Ikariusa i Lestera z powodu jakiejś świątyni? To kompletnie bez sensu.
Lord Hagen wysłał swoich szpiegów na poszukiwanie tej świątyni. Ma to związek z jakimś błogosławionym kowadłem.
Hagen? Robi się poważnie. Hmm. Nie marnujmy czasu. Trzeba znaleźć Lestera.
Jeśli żyje, mógł zostawić jakiś ślad. Ubrania, guziki, okruchy chleba.
O, bagienne ziele!
Bagienne ziele?
Lester zawsze ma przy sobie bagienne ziele. Potrzebna mi twoja pomoc.
Zamieniam się w słuch.
Rzucę zaklęcie. Jeśli Lester zostawił dla mnie ślady z ziela, dzięki temu zaklęciu je zobaczymy. Możesz wtedy za nimi pójść i uratować Lestera.
Ja?
Niestety nie. Muszę zostać w pobliżu po...
Koniec końców zapierdzielaj. Yy.
ulu zarzucone. To pójdzie chyba raczej w stronę tego całego obozowiska orków, czy co to w tabele jest. Tak mi się wydaje. Najprawdopodobniej. Chyba tak. Czyli znowu będziemy musieli bić się z orkusami. Ja nie wiem, czy tutaj te rzeczy się przypadkiem same z siebie nie respią. Ja po prostu zbieram je jak debil i myślę, że coś pominąłem. No bo tutaj zebrałem, bo tutaj byłem bardziej pewny, że zebrałem większość tych rzeczy. A tutaj jednak się jakaś roślinka ostała. To jest dość dziwne. Okej. Nie ma tego orkusa na straży. Czyli teraz nagle mamy tutaj przejście, z tego co widzę. Okej. Przejdźmy się do środka. Oczywiście tutaj będzie pewnie jakieś bojowisko. Zgaduję, albo i nie. Jest zamknięte. Tędy nie wejdziemy, bo skoro to prowadzi nas naokoło, to znaczy, że e, to znaczy, że jeszcze to jest zamknięte i nie możemy tego przejść. Dopiero w drodze powrotnej pewnie będziemy mogli to otworzyć. Dużo tego bagiennego ziela miał przy sobie chłop. Ale czego mogłem się spodziewać po świrze z sekty, prawda? <laughs> Piesek sobie śpi, na spokojnie, więc mogę się skupić na odcinku. Nie szaleję tutaj, z tyłu. Eee, dobra, nie ma to wszystko można chyba pozbierać, prawda? Mi się wydaje. Uzupełnienie zadania, no bo to mi uzupełnia zadanie. Gdybym tego nie zbierał, to mi nie uzupełni zadania? Czy ja mam, dobrze to rozumiem? Łe. Patrzcie na to. Toż to tutaj się działa akcja Gothica dwa. Szkielet. Przebiegnę tylko tutaj, ze względu na to, że mogą być tutaj te ukryte, te, jak one się nazywają? Artefakty. Chyba nie ma ich tutaj. Jedyne co tutaj było po drodze to roślinka jedna. Dobra. Czyli to jest po prostu pusta, puste miejsce. Chociaż w sumie jest tu sporo roślinek. Są dla tego ziela, jak widzę. Takie puste. Dobra, tutaj niczego już nie znajdę. Dobra, tutaj już niczego nie znajdziemy, bo tutaj mamy wejście do tej jaskini. W tej jaskini zgaduję, że będzie jakaś rozruba. Tylko jeszcze nie wiem z kim. Możliwe, że z tam.
Szóstkę odpalić. Do widzenia. Co? Pan. Ajajaj, dostałem tutaj hita. Padł. Dostałem hita. E, proszę bardzo. Myślałem, że zdążę, a tu się okazało, że jednak nie zdążę. E, tutaj chyba nie ma nic poza grzybami. Mam jeszcze level upa, no to oczywiście wigor pakujemy. Zapisujemy to. Ty, szkoda, że te beczki się nie da na przykład zepsuć, nie? E? Nie, to jest wyjście. Myślałem, że to jakaś jest jakaś poboczna... Ale potem spojrzałem na minimapkę i okazało się, że jednak nie. Tutaj mamy zębacze. Dobrze mówię, to zębacze. Jest zębacze, no dobrze. Do ich towarzystwa akurat już przywykliśmy. Nie są, nie są straszne, tak jak w jedynce czy w, czy w dwójce. Zębacze. I cień dawnej świet-, świetności, bym powiedział. Rzucają na siebie. Wejdę, prawda? Nie, to jest sesja. Chociaż nie wejdziemy tędy. No, wejdziemy. Coraz więcej orkusów. Padł. Jeden z drugim. Tutaj mamy ścieżkę, która prowadzi nas na bok. I to jest chyba ta ścieżka do tej odnogi, którą widziałem. Czyli to, co nas prowadzi tam powrotem. Ciężko jest mi się ostatnio wysłowić. Świniak. Świniak. I zero lutu. Dobra, mamy grzyba. Poza tym to zero lutu? Serio? Ale to jest pusto. Są roślinki, no ale... Roślinki mnie nie satysfakcjonują levele. To się jeszcze chociaż dało wykopać, nie? To jest jakiś kopiec. Wracać zacząłem. Tak, przez przypadek zacząłem wracać. Sorki za to.
O! Dużo orków. Mówię w prawo. To znaczy w lewo, przepraszam. Myli mi się. Świetnie. Zmęczony jestem. Dobra, no i padło wszystko tutaj dookoła paść. Ale powiem wam, że tak, te te orki tutaj w porównaniu do starego Gothica. Mam nadzieję, że w remake'u te orki dalej będą potężnym przeciwnikiem, którego trzeba będzie się obawiać, że to nie będzie czegoś na zasadzie. Wiesz, zabijasz trzy strzały i po nich. Może w późnym etapie, jak będziesz miał takie zajebiste wyposażenie, to tak. Ale chodzi mi bardziej um, pod early game. Patrząc, nie, no nie, nie będziemy siadać na żadnym łóżku, bez przesady. Tędy przebiegliśmy, tamtędy sobie zlutowaliśmy, co się da. Tutaj zaczęliśmy już lutować. Została nam jedna skrzynka o tutaj. Uuu, to to jest zaruna. O kurde, co ofensywny obrony. Okej, no to jest chyba to samo. Czterech wilków. No i wyskakujemy tutaj. Tak, czyli tak jak mówiłem, doprowadziło nas do tego punktu wyjścia, koniec końców. Było chociaż dwie skrzynki, więc nie ma tragedii. Całe przeczesaliśmy. Teraz czas na tą ulicę tutaj. Warmo. O kur... Dwa. Ale mi naklepali! <laughs> Dobra. Gdzie ja to zapisałem? Proszę, niech, niech, niech to będzie gdzieś blisko zapis. Nie na początku jaskini. <coughs> O kurde. O kurde. No dobra. Zapis. Nie. Na razie nie będę tego eksplorował. Będę was zanudzał. Nie znaleźliśmy tam artefaktu, tylko tam jakieś pierdoły.
Nie wiem, co to miał być za spell, ale okej. Teraz biegniemy na szybko, już wiemy, co gdzie jest. Tych roślinek nie będę zbierał. Nie będę się specjalnie zatrzymywał dla jakichś dwóch, trzech grzybków. Kurde, zapomniałem zapisać. Jezus Maria. Też się wywaliłem trochę jak pipa. Było mega słabe z mojej strony, no ale okej. Są te orkusy, które są. <laughs> Tutaj niczego nie było. Tutaj było kilku orków. Oczywiście trzeba zmiażdżyć. To w drodze powrotnej się tam przejdę. Tutaj tej... Tutaj nic nie było, okej. No to polecimy sobie tam w drodze powrotnej już najwyżej. Chyba że... Nie, dobra, załatwmy to, to szybko. Ciężkie akurat, trochę expa leży. A, poleciałem głównym wątkiem jednak. Tym razem bez zaproszenia. No się tak... Zróbmy to tak. Spoko. A, dostałem tutaj. Ciekawe. Tu kilka potionów przy sobie chłop. To śmierny lód jak na wodza. Myślałem, że chociaż... Czego będzie miał przy sobie? No dobra, przebiegnijmy od razu tutaj, wyczyśćmy to już. Zobaczcie, no, tutaj przez mojego fuck-upa to za chwilkę dłużej, dłużej potrwa. Ale no fear, widzowie, no tutaj nie było nic ciekawego praktycznie, poza tymi skrzynkami. Sobie z chęcią przeeksploruję. Lecim na niego. Lecim na tego orkusa. Padł. Tutaj nic nie było. Te dwa orkusy.
Kolejny orkus padł. Dobra, wszyscy, wszystkie orkusy padły. Żadnego expa nie pominę. Na szczęście. Tutaj ta skrzyneczka. Ciach, ciach, ciach. Zwinne dłonie już się zaczynają robić powoli, jeśli chodzi o te zamki. Tutaj już padło. Co mi jeszcze zostało tutaj do zebrania? Chyba jest jedna skrzynka. Ciach. Dobra, jakieś karwasze tu były. A, okej. Tej skrzynki chyba nawet nie zebrałem. Mi się wydaje. No dobra, już jak wszystkie orkusy pokonane, to możemy się prze- przebiec dalej. Od razu zapiszę grę, żeby nie było żadnego fuck-upa zaraz. Tych materiałów do zbierania raczej nie będę brał już ich, mi się nie chce. Jest dron i chyba nic więcej. Tu jest jakieś przejście, w którym nic nie ma. Ale on jeszcze nie wie. Nie wie, że to Maciek po niego przybiegł. Maćka. Chyba jakaś skrzyneczka. Ile tam mamy? Słomiane materace. No dobra. Biegnijmy dalej w takim razie. No, trzeba to wyeksplorować dobrze. Żeby nie było zaraz jakiegoś przypału, że pominąłem artefakt, to mam nadzieję, że nie pominąłem żadnego na chwilę obecną, bo nie będzie chciało mi się wracać po nie. Dobra, mamy tutaj... Co on będzie chciał się wspinać, prawda? Jest. Panika. Czy tutaj coś będzie z tyłu? Nie będzie z tyłu. Czemu pomyślałem, że tam z tyłu coś może być? Twórcy, twórcy tej gry są bardzo przewidywalni, no i przecież nie umieściliby czegoś tak niespodziewanego. To jest um, Bachjara, Harm Bechiacha, Bechia, Bechiar daj pięć złotych, Beliar, Beliar pięć złotych. Proszę mi wysłać kiedyś takiego donata. Ale to by było śmieszne, gdyby ktoś wysłał donata Beliar, Beliar pięć złotych. Albo Beliar, Beliar dwa złote. Orkusy. Leżąca dziewica zaliczona. Magiczna ruda zaliczona. Zaliczony. Kolejne dwa orkusy.
Strażnik Bożka. A, tutaj Bożek jakiś jest, okej. Dobra, no to już jest coś interesującego. Proszę bardzo. Pali kamień. Nie mam pojęcia. Kolejni strażnicy Bożka. Nie, teraz szaman. Szaman. Już. Pal się, szamanie! Jebany, jakby to powiedział pewien streamer. Dobrze. Coś będzie? Szkoda. E, co tu się stało? Czemu to się tak zlagowało? Co jest? Czy ja wkroczy-, wkroczyłem na jakieś tereny, które nie mogą być zobaczone? Czy tam był ukryty cheat? Proszę państwa. dwadzieścia minut. Dobra. Jest ten Bożek. O, Lestrinho!
Nie jestem żadne coś. Nazywam się...
Maciej! What? Co to za lagi? Ona jest zlagowana. Ona jest zlagowana na blisko.
No dalej, Magroku, spróbuj!
Witaj, przyjacielu.
Witaj, przyjacielu. No dobra, widzowie. Załatwmy to raz a porządnie. Wyleczyłeś się i co z tego, że się wyleczyłeś? Patrz na to. Ło! Dwa. I co, Magroku? Zesrałeś się? Strańcu? Przyjazny człowiek zabić Magrok. Dokładnie tak.
Jak się masz, przyjacielu?
O nie, Lester, proszę cię, co oni ci kurwa zrobili?
Lester? Jesteś tam?
Tak, wszystko w porządku, przyjacielu. Zawdzięczam ci życie. Jak mnie znalazłeś?
Milten mi pomógł.
Milten, gdzie on jest?
W pobliżu twojej chaty, ale...
Muszę się z nim zobaczyć.
Zaczekaj. Powiedz mi, co wiesz o świątyni w górach.
Ciekawe. <laughs> Ta demonica i jej orkowie też o to pytali. Im nic nie powiedziałem, ale... Ale u ciebie mam dług. <clears throat> No więc dawno, dawno temu.
O ja pierdolę.
Nie, nie, nie. Gdzie jest wejście?
No.
Niestety, nie udało mi się go znaleźć.
Co?
Przyjacielu, tego się do...
Ja go skipuję, przepraszam.
Przy...
Ja go skipuję, ja nie mogę go kurwa słuchać w tej grze. O przepraszam, no wkurwia mnie. Co oni zrobili z Lesterem?
Przynajmniej kim się stał. Okej. Okay. Skrzynka. Pach, pach, pach. O. Pach, pach, pach. O. Pach, pach, pach. Za trzecim razem. Mamy runa szybkiej dłoni. Czemu ja miałem tą runę wcześniej? Pierścień ulubulu. Eliksir męstwa. Mamy jakieś szable, puklerze, łuki. <coughs> Ja chyba muszę iść dalej po prostu, nie? Dobra, jesteśmy w jakiejś nowej części jaskini, więc zgaduję, że tu może być przypał. Ale nie będzie przypał, ponieważ no kurde bele, przyjacielu. Przyjacielu. No to jesteśmy już na zewnątrz, przyjacielu. O, tam jest przejście jakieś. <laughs> Że ja się muszę wydostać stąd, przyjacielu. <laughs> Chyba tak, przyjacielu. To czas iść, przyjacielu. Dźwignia. Otwórz to. Pizdiet. Wiem, że wystarczy otworzyć. Dokąd to nas zaprowadzi? Mogę wiedzieć. Do klasztoru! Tak więc udajmy się do klasztoru, przyjacielu. No nie, no. No nie, nie powiedzcie, że to nie jest iry- irytujące, jeśli ktoś powtarza przyjacielu zbyt często. A w ogóle dziękuję za fajne przyjęcie odcinka em, z Case Battle'a. Jeśli chcecie więcej, to pamiętajcie, żeby tam wbić fajne wyświetlenia i fajne em, łapki w górę. I wtedy, proszę państwa, zrobimy kolejny. Może ściągnę do tego jeszcze krecika przy okazji, jak się uda. No tylko że zrobimy na jakieś trzydzieści case'ów, a nie na, nie na, nie na czternaście. Czyli dziesięć by każdy otwierał. Niestety nie robię y, dużych openingów z tego powodu, że no to jest dość kosztowna zabawa. Pamiętajcie o to, że ja też mam... Jest jakaś jaskinia. Że ja też mam jeszcze wydatki typu życie codzienne, prawda? Łe, golemek! Przyjacielu, co oni ci zrobili? Nasty. Zróbmy to jak prawdziwy mężczyzna, czyli przeskoczmy całą tą zasraną ścieżkę. Łe! Na speedzie jestem, stary. Patrz na to. Nowy wojownik padł.
Nowy kapłan. Here. Padł. Mógłbym się przebiec tam, ale wydaje mi się, że zrobimy to w następnym odcinku, z tego powodu, że tam pewnie będą questy tego klasztoru, więc nie chcę ich wyprzedzać zbytnio. Bo to, co zrobiliśmy w tuszu, to troszeczkę zaburzyło jakby sam fakt tego, co można odkryć, tego, co można zrobić, prawda? Więc yy, lecimy na speedzie oczywiście. Tutaj nie boimy się, myczku. Fajnie. Yy, yy. Pochodnia. Lecimy na samą górę. Jesteśmy pod klasztorkiem. O! Patrzcie na to! Jara się tam. Już się przestało jarać, ale jak się popatrzy bardziej w lewo, to się tam pali to. Czy to jest jakaś dalsza kraina? Tak, to jest chyba coś jeszcze, czego nie odkryliśmy. To może Tarif w sumie. Widać stąd... Dobra, nie widać stąd. Znaczy widać tą przełęcz z grodem. Nie, tylko tuszu widać. I wieżę chyba Xardasa. Dobra, tak czy siak, widzowie, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapę w górę. No i trzymajcie się. Na razie, cześć i bomba.